W ramach projektu Regionalnie Kulturalnie chciałabym zachęcić Was do obejrzenia filmiku, w którym spróbuję przybliżyć nieco kultury i tradycji Śląska. Śląsk to część Polski o wyjątkowej historii i kulturze. Jest to miejsce pełne tradycji, które pielęgnowane i przekazywane z pokolenia na pokolenie zachwycają do dnia dzisiejszego. Można zobaczyć tutaj wiele pięknych i ciekawych miejsc, takich jak zamek w Pszczynie, czy znajdującą się na naszym banknocie cieszyńską rotundę Świętego Mikołaja, a także katowicką kopalnię Guido. Przede wszystkim jednak Śląsk wszystkim kojarzy się z węglem, a to dlatego, że mamy tutaj dość spore zasoby tego surowca. Górnicy od zawsze swoją ciężką dniówkę umilali sobie opowieściami i legendami. Jedną z nich jest historia o duchu kopalni Skarbniku. Posłuchajcie. Podziemia śląskich kopalń to wielkie, tajemnicze królestwo Skarbnika. To duch straszny, lecz sprawiedliwy. Przyjaźni się z ludźmi i pomocy wszelkiej udziela. Solidną robotę nagradza i chętnie błogosławi tym, co dobrze kilofem pracują. Historia ta zdarzyła się w czasach, kiedy podziemne chodniki rozświetlano oliwnymi lampkami, drewniane wózki z urobkiem ciągnęły konie, a górnikom wypłacano pieniądze po każdej skończonej szychcie. Wtedy to do jednej z kopalń trafił 13-letni Karlik. Pochodził on z bardzo biednej rodziny, gdzie po śmierci ojca matka nie mogła sama wyżywić siedmioro młodszego rodzeństwa. Surowy sztygar długo wzbraniał się przed przyjęciem do pracy chudziutkiego, mizernego dziecka, ale w końcu uległ prośbom ubogiej rodziny. Postawił jednak warunek, że jeżeli w ciągu tygodnia chłopiec nie urobi tyle węgla, ile jego dorośli kamraci, to będzie musiał odejść z kopalni. Kiedy pod koniec trzeciego dnia sztygar wypłacił mu jedynie połowę tego, co zarobili inni, chłopiec usiadł na wielkiej bryle węgla i gorzko zapłakał. Gęste łzy płynęły mu po brudnej od sadzy twarzy i pozostawiały kręte, jasne smugi. Nagle w mrokach kopalni rozbłysnęło dziwne światło i przed Karlikiem stanął siwy starzec, który zapytał o powód zmartwienia. Chłopiec padł na kolana i zwierzył się duchowi ze wszystkich swoich trosk.
Pomogę ci, jeżeli zachowasz nasze spotkanie w tajemnicy i uczciwie podzielisz się ze mną wspólnie zarobionymi pieniędzmi, powiedział skarbnik i zniknął. Do końca szychty nic się nie działo, ani też dnia następnego. To wszystko było tylko snem, westchnął smutno karlik. Aż tu nagle rozbłysło jasne światło i pojawił się skarbnik. Wesoło pogwizdując, zakasał rękawy, złapał za kilof i począł wraz z chłopcem rąbać węgiel. A czynił to z taką łatwością, siłą i werwą, jakby był krzepkim młodzieńcem. Każdego dnia skarbnik pomagał chłopcu, a czyściutki węgiel sypał się aż miło. Zdziwiony sztygar z niedowierzaniem kiwał głową. W końcu w przeddzień świąt Bożego Narodzenia obwieścił: Masz u mnie pracę na stałe. Wręczył karlikowi spory mieszek z pieniędzmi i uśmiechnął się życzliwie. Oto twoja zapłata. Wesołych świąt! Gdy tylko chłopiec wyjechał na powierzchnię, kupił mamie czerwone korale, a siostrom skórzane buciki. Nie zapomniał też o umowie z duchem i zgodnie z obietnicą połowę zarobionych pieniędzy zostawił dla niego. Widzę, że uczciwy z ciebie chłopak. Zachowaj całą wypłatę dla siebie, powiedział skarbnik i zniknął w mrokach kopalni. Legenda ta pokazuje, że górnicy od zawsze szanowali ciężką i przede wszystkim uczciwą pracę, która oprócz satysfakcji dawała im również możliwość godnego życia. Śląsk, tak samo jak wszystkie województwa w Polsce, posiada swój charakterystyczny znak rozpoznawczy w postaci herbu. Jak sami widzicie, jest to postać złotego orła umieszczonego na niebieskim tle. Podobnie jak na godle Polski, jego głowa obrócona jest w prawą stronę, jednak nie zdobi jej żadna korona. Najbardziej charakterystycznym elementem naszej kultury jest jednak tutejsza mowa. Śląska gwara to jeden z najstarszych dialektów Polski, który za sprawą wielu zapożyczeń, szczególnie z języka niemieckiego, jest dość trudna do opanowania czy choćby nawet zrozumienia przez Polaków z innych części naszego kraju. Jednak niektórzy pisarze podjęli wyzwanie i postanowili stworzyć własny tekst bądź przetłumaczyć już istniejący na gwarę śląską. Przykładem takich działań jest zbiór wierszy Juliana Tuwima, który, jak można przeczytać na okładce, na śląskõ gŏdkã przełōnaczył Marek Szołtysek. W środku znajdziemy tekst wiersza pod tytułem Okulary, który w tej wersji brzmi tak.
Bryle. Hilary po chałupie łazi. Kaj żech se mōg bryle wrazić? Dyć sprawdziōł wszyski szakety, gacie, szczewiki, niestety. Przekopoł wszysko fest i blank, szuflŏdy w byfyju i szrank. Łoż pierōna, kurde bele, kieryś chabnōł moji brele. Na leżance nawet sznupie, że mu drapce i syrce klupie. Kuknōł tyż do żeleźnioka i haźla kole gnojoka. Chcioł delōwka rwać, fuzlajsty, i wołać na polismajstry. Ôroz wyjrzoł ślypym w żdżadło i kaj bryle mŏ, już badnōł. Ach, Hilary, ty gupolu, dyć mŏsz bryle na kicholu. Kolejną wizytówką Śląska jest tutejsza kuchnia. Często zdarza się, że podawane tutaj potrawy dość ciężko znaleźć w innych regionach Polski. Dzieje się tak z dwóch powodów. Po pierwsze, wiele z potraw jest przyrządzanych tylko tutaj, jak przykładowo wodzionka. Po drugie, na niektóre dania Ślązacy mają swoją własną nazwę, dlatego też popularne tutaj kreple gdzieś indziej kupimy jako powszechnie znane pączki. Najbardziej charakterystycznym posiłkiem na Śląsku jest niedzielny obiad. W jego skład wchodzi nudelzupa, czyli rosół, a także rolada podawana z kluskami i modrą, inaczej czerwoną kapustą. W dni powszednie na śląskim stole często można spotkać wspomnianą wcześniej wodzionkę, która jest zupą chlebowo-czosnkową, karminadle znane jako kotlety mielone i krupnioki, czyli kaszankę. Dość charakterystyczne są także desery, a szczególnie ściśle związane z obrzędami weselnymi kołocz. Popularna jest także szpajza, cytrynowa bądź orzechowa, oblaty śląskie i cukierki kopalnioki. Tak jak w każdym środowisku, tak i na Śląsku bardzo ważna kwestia to sztuka. Jest to temat dość obszerny, dlatego też powiem tylko tyle, że najlepszym śląskim artystą jest sama natura. A to dlatego, że dzięki niej możemy podziwiać piękne rośliny odbite w kamieniu węgielnym. Inspirując się tą naturalną sztuką, chciałabym zachęcić Was, abyście przeszli się na spacer, zebrali trochę liści czy trawy i za pomocą farbek stworzyli z nich takie naturalne pieczątki, dzięki którym można stworzyć przeróżne, piękne krajobrazy.
Z mojej strony to tyle. Życzę Wam wspaniałej zabawy i do zobaczenia wkrótce.